Ja jestem Pixel, a w dzisiejszym odcinku niestety chcę was bardzo wszystkich przeprosić, moich fanów, widzów, ci co mnie subskrybują, bo jak już widzieliście, wbiło na mój kanał po 200 subskrypcji, a jeszcze nuty nie ma. I właśnie chcę wam w tym odcinku wszystko wyjaśnić, co i jak, dlaczego, kiedy będzie. No to co? Przechodzimy do odcinka. Że chcę was przeprosić za to, że nie ma nuty, ale oczywiście chciałbym też poprosić, abyście obejrzeli ten film do końca, bo statystyki, które zobaczyłem, to że wszystko zaczyna spadać, wyświetlenia, choć powoli nawracam się do tych wyświetleń, bo odcinki wpadają coraz częściej, ale jeszcze zauważyłem, że oglądacie bardzo krótko te odcinki, które ja wrzucam i to mnie też nie cieszy. Chciałbym, żebyście oglądali dłużej, bo zauważyłem, że taki czas, który jest gdzieś, film trwa gdzieś około 8 minut ostatni, a statystyki wynoszą, że oglądacie go minutę 17 sekund. To mnie nie zadowala. Bym chciał, żebyście oglądali dłużej. Ale dobra, tym się na razie nie będę przejmował. Teraz chcę wam wyjaśnić, o co chodzi z tym, że jeszcze nie ma nuty na kanale. Na kanale nie ma piosenki z jednego tylko powodu. Nie zdążyłem nagrać jeszcze, no nie zdążyłem jej nagrać ani teledysku, ani tekstu. I to jest ten problem. A że nie mogę teraz to zrobić, bo niestety z Flyem jestem umówiony, oczywiście polecam wbić na kanał, jestem umówiony dopiero na, żeby was nie skłamać, na sobotę, tak jak mi się dobrze wydaje. I wtedy będziemy próbowali to nagrać. Nad ostatnią piosenką Jeden Gol, która ma już prawie nie milion, 1000 wyświetleń, to męczyliśmy się przez kilka dni. A to, co teraz wyjdzie, chciałbym, abyśmy ją nagrali w jeden dzień, czyli w sobotę przychodzę, w sobotę nagrywam, w niedzielę wątpię, że wleciało, bo jeszcze teledysk czeka mnie, bo oczywiście wiem, że chcecie teledysk i pewnie w niedzielę bym teledysk nagrywał, tak niedziela i poniedziałek załóżmy, to wtedy może we wtorek by wleciał za tydzień.
Oczywiście wiem, że będziecie źli na mnie, że tak późno, tak długo musicie na nią czekać, że 200 wbiliście już w końcu, ale teraz już nie ode mnie zależy. Czas wolny mam, ale to nie wystarczy, że tylko ja mam czas wolny. Jeszcze potrzebuję, żeby Fly miał czas wolny, żebyśmy mogli się spyknąć, żeby on nie był na przykład umówiony z kimś. Oczywiście on też ma swoje życie, a nie, że musi mi pomagać w tym kanale. On to robi, bo jest moim dobrym przyjacielem i chce mi pomóc w rozwijaniu tego kanału. A teraz chcę parę słów też dopowiedzieć na temat disu, który wleciał na mnie, o którym wam już powiedziałem w ostatnim odcinku. Nie jestem z niego zadowolony, ale wiem, że pisaliście, żebym też na niego nagrał disa, ale zanim ja tekst wymyślę, beat będzie zrobiony, to może to jeszcze trochę potrwać, więc nie napalajcie się, że za kilka dni zobaczycie nagle disa jeszcze. Nutę i disa. To nie będzie tak, że natychmiast nagram piosenkę specjal na 200 i od razu po chwili zobaczycie jeszcze disa na Toporeq Q. Tak nie będzie. I oczywiście polecam wbić na jego kanał. Możecie zostawić tam subskrypcję i oglądać jego filmy. Ten diss, tak myślę, że był zrobiony na wyświetlenia i lajki. Choć mnie to nie zadowala, że akurat na mnie, no ale okej, rozumiem. Będę chciał pewnie się zemścić. Ale to w swoim czasie. Chciałbym poinformować osoby, które pod ostatnim filmem zostawiały komentarze, że Toporeq Q jest najlepszy. Rozumiem, że to znaczy, że to są widzowie jego i rozumiem, że wolicie go niż mnie i wolicie mi to napisać. Okej. Ale że pisze mi to jakieś 10 komentarzy dostałem od każdy inny, w sensie jeden ten sam, że hashtag Toporeq Q najlepszy, coś takiego, ale ja na to nie poradzę, że go oglądacie, go wolicie. Mój kanał jest prowadzony trochę inaczej niż jego. Jego kanał, jak założyłem, polega na przykład najpopularniejszych teraz filmach, takie jak na przykład nie wrzuć złego Mr. Boxa do basenu, nie wrzuć złego Mr. Boxa z dachu, to co kojarzę, wypisz cały długopis, Policz ziarenka, nie piasku, tylko ziarenka ryżu. A mój kanał to jest mieszanina wszystkiego. Challenge, macie pack opening, dostaliście serię z Orlika, która już dawno nie ma, bo zacząłem się wypalać na ten temat. Choć nie jestem z tego zadowolony, ale próbuję się zregenerować, wymyślać nowe wyzwania, zapraszać osoby i kolejne odcinki z serii na Orliku. Ale do tego będę potrzebował pewnie osób chętnych do odcinka, no i kamerzysty to najbardziej. A niestety od YouTube'a nie dostaję żadnych pieniędzy, ale to żadnych, bo jeszcze niestety moje subskrypcje są zbyt niskie, aby dostawać nawet tam jakieś grosze, żeby móc komuś zapłacić, żeby wystąpił na odcinku. Praktycznie wszyscy, którzy wystąpili, wystąpili, bo chcieli wystąpić na tym kanale. Ale dobra. Serię mam. Serię z Orlika, która już coraz rzadziej i sam się załamuję na ten temat, ale coraz rzadziej. Ale jeszcze w tym odcinku chciałem się dowiedzieć, jak to jest możliwe, że ja jako taki dużo mniejszy youtuber niż załóżmy Damian Lenczyk, ale to nieważne, że ja taki mały youtuber mam 200 subskrypcji, no teraz już chyba ponad, już nie pamiętam ile dokładnie mam, ale jest taki youtuber Max Max z mojego miasta i on przez odcinek z tego, że przez godzinę kamerzysta, no jakąś tam jego kamerzysta, nie pamiętam tytułu, wrzucił wersję godzinną i przez nią wbił około 300 subskrypcji, jeżeli mi się dobrze wydaje. Oczywiście mogę się mylić, bo nie jestem teraz, w tym momencie nie sprawdzałem, ile akurat ma subskrypcji, ale to, co ostatnim razem sprawdzałem, to już ma 540, a jeszcze niedawno miał dopiero ponad 200. Ja tego po prostu nie rozumiem. Ale dobra. Wiem, że wy też chcecie, żeby kanał się rozwijał. Odcinki będą wpadać, to na pewno. Będę się starał z całych sił, żebyście dostawali częściej odcinki. Już nawet nie powiem wam z czego teraz, bo nawet nie wiem, z czego będzie następny po tym odcinku.
Ale chcę, aby moje odcinki zaczęły rosnąć w górę lajkami, oczywiście możecie zostawić i subskrypcję na tym kanale też możecie zostawić. Ja bym bardzo chciał, żeby ten kanał rozwijał się w górę, niż zatrzymywał się w miejscu. Na razie wszystkie statystyki, które sprawdzałem, zaczynają spadać. Ja bym chciał, żebyście wy, jako widzowie, pomogli mi jakoś naprawić ten kanał, żeby znowu się rozwijał tak fajnie, jak się wcześniej rozwijał. Od 100 subskrypcji do 200 subskrypcji nie minął, no minęło prawie rok, prawie. Ale na początku kanał bardzo ładnie się rozwinął. Od 100 subskrypcji do 150 poszło wam bardzo szybko. Ale od 150 już do 200 już zaczęły się schody, takie dla was bardzo trudne te schody. Ja chcę, żeby ten kanał rozwinął się jak kanał Max Maxa, którego pewnie będziecie mieli w opisie, więc pomóżcie mi w tym. A jeszcze, jak już mówiłem o tym opisie, zauważyłem, że mało osób wchodzi w opis, bo poprosiłem was, żebyście wbijali na kanał Michu80, który też jest w opisie, i żebyście dawali mu subskrypcję. I od kiedy ja to dodałem, z moich 190 wtedy subskrybentów, na jego kanał przeszło 3. To znaczy, że praktycznie nikt nie ogląda, nie wchodzi na ten opis. Na kanał Panka też jeszcze nikt nie wbił. Ja bym bardzo prosił, aby... Rozumiem, że nie chcecie, ale jakby komuś bardzo się zachciało, to na przykład możecie pomóc im też rozwijać kanały. Nie o to chodzi, że chcę ich promować, chcę im pomóc w rozwinięciu trochę tego kanału. Choć rozumiem, że ja trochę ciężej na to pracowałem. Nie to, że poprosiłem, nie wiem, załóżmy Damiana Lenczyka czy Mas Maxa, żeby wypromowali mój kanał, żeby się rozwinął, tylko starałem się powoli, stopniowo sam się rozwijać. Chcę im pomóc, żeby mieli troszkę łatwiej. Ale dobra. Taka krótka rozmowa z wami. Kilka odpowiedzi na pytania pewnie, które was chcieliście wiedzieć, co jest z nutą, to już wszystko wiecie. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!